Chcesz, żeby narcyz przeprosił? Zrób to. Dziś powiem Ci coś, co zmieni Twoje podejście do narcyza o sto osiemdziesiąt stopni. Jak sprawić, żeby narcyz przeprosił i to nie raz, tylko za każdym razem, kiedy przekracza granicę. Zostań do końca, bo pokażę Ci nie emocjonalne triki, tylko mechanizmy psychologiczne, które naprawdę działają. Ale najpierw, dlaczego narcyzi w ogóle nie przepraszają? Bo nie chodzi o to, że nie wiedzą, co zrobili, oni doskonale wiedzą, tylko ich mózg działa zupełnie inaczej. Dlaczego narcyz nie przeprasza? Narcyz nie czuje empatii, nie ma mechanizmu zraniłem, przykro mi, naprawię to. Co ma zamiast tego? Mechanizm obrony. Zraniłem, bo ty mnie sprowokowałeś, sprowokowałaś. Jego umysł robi fikołka i to ty nagle jesteś winny, winna. To nie on cię skrzywdził, to ty zasłużyłeś, zasłużyłaś i dlatego rozmowa z narcyzem o przeprosinach to droga donikąd. Czy narcyz nigdy nie przeprasza? Owszem, przeprasza, ale tylko wtedy, kiedy traci kontrolę, kiedy się boisz, że odejdziesz, kiedy widzi, że nie działa już na ciebie jego teatrzyk. Wtedy nagle łzy, żal, przepraszam, kocham cię, zmienię się, ale jeśli wrócisz bez warunków, on wróci do starych zachowań, bo widzi, że wystarczy zagrać przeprosiny raz na kwartał, żeby znowu dostać wszystko, czego chce. Jak to działa? Narcyz nie płacze, bo cię zranił. Narcyz płacze, bo traci dostęp do ciebie, traci emocje, uwagę, współżycie, pieniądze, wizerunek i to go boli. Nie twoje serce, tylko jego straty. Ale ty możesz to wykorzystać. Jak sprawić, żeby przepraszał naprawdę? Zabierz kontrolę. Nie musisz nawet zrywać kontaktu, ale przestań reagować emocjonalnie, przestań go karmić uwagą, nie śmiej się z jego żartów, nie chwal, nie tłumacz się, bądź szarym kamieniem. Neutralnym, chłodnym, cichym. Dla narcyza to jak śmierć, bo jego scena właśnie się wali. A bez sceny nie ma spektaklu, bez spektaklu nie ma mocy. Co wtedy zrobi narcyz? Spróbuje cię rozbić, obrazi cię, zażartuje z ciebie, spróbuje wzbudzić w tobie winę i wtedy nie możesz pęknąć. Powiedz tylko, widzę, że ci się to nie podoba, rozumiem, że mamy różne zdania, Nie czuję potrzeby, by to komentować. Zero emocji, zero walki i wtedy on zrozumie, co się zmieniło. Jak nie dać się nabrać na fałszywe przeprosiny? Narcyz to mistrz teatru. Może rzucić: przepraszam, że tak to odebrałaś, nie wiedziałem, że cię to zaboli, to przez ciebie tak zareagowałem. To nie są przeprosiny, to manipulacja. Prawdziwe przeprosiny to uznanie winy, zrozumienie bólu, zmiana zachowania. Jeśli ich nie ma, masz prawo nie przyjąć przeprosin i masz prawo powiedzieć: nie wierzę w te słowa, nie widzę zmiany, nie czuję się bezpiecznie. I to koniec. Bez tłumaczenia, bez uzasadniania, bez błagania. Klucz do wpływu na narcyza: nie tłumacz się, nie proś o zrozumienie, nie próbuj go przekonać, bo kiedy przestajesz się starać, odzyskujesz tak naprawdę władzę. Jeśli to było dla Ciebie ważne, zostaw komentarz, napisz: nie proszę, przepraszaj sam i pamiętaj, Ty jesteś scenarzystą tej relacji, a nie statystą. Subskrybuj, bo mam dla Ciebie jeszcze więcej narzędzi, żeby odzyskać siebie. Na mojej stronie internetowej znajdziesz krótki kurs wideo, jak wydostać się z takiej relacji.